Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jedziemy po prostu na rowery w ciekawe miejsce i też może pojedziemy na rowerki wodne. Jestem bardzo tym podekscytowana, bo chyba jechałam tylko w swoim życiu raz na rowerki wodne albo w ogóle, no nie jestem pewna, ale chyba tylko raz. No, nie jestem pewna w ogóle, tak, ale no na pewno będzie ciekawie, bo ja uwielbiam rowerki wodne. Znaczy, no tak, ze zdjęć, filmików lubię te rowerki wodne i jestem ciekawa właśnie. No więc, no, myślę, że vlog będzie ciekawy, więc bardzo zapraszam do, do oglądania. A teraz proszę do Harry'ego, z góry przepraszam za tutaj to wszystko, ale no, no. Okej, mniej więcej ogarnęłam tutaj Harry'emu, no bo wiecie, po prostu ogarnęłam mu i są teraz, przepraszam z góry za światło, ale są remonty u mnie, no teraz akurat nie, ale remonty są i Harry musi być tutaj. Oczywiście zaraz mu dam jedzonko, tutaj mam jedzonko. Czekajcie. Mamy. Przepraszam bardzo. Ale tak, mamy tutaj jedzonko dla Harusia, więc mu teraz damy mikserankę.
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can. I know I would be nothing without you. So lean on me.
Zobaczcie.
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can. I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can. I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby.
Oh, oh, oh.